Witam Cię ponownie w piątej już części poradnika eLizaka. W poprzednim wideo pokazałam Ci, jak wystawić rozliczenia na podstawie aktywnych umów dzieci. Dzisiaj opowiem troszkę szerzej o dostępnych opcjach związanych z rozliczeniami. Na początek omówmy termin płatności. Możemy go zmienić, wchodząc do wybranego dokumentu i edytując pole Termin płatności. eLizak nie zabrania edycji zatwierdzonych już dokumentów. Mamy tutaj pełną swobodę. Należy jednak się zastanowić, czy ta zmiana ma sens w zatwierdzonych i wysłanych już dokumentach. Termin płatności możemy zmienić globalnie dla całego systemu, przechodząc do zakładki Menu, Placówka, Zmień dane, zakładka Dane do rozliczenia. Jak łatwo możesz zauważyć, jest tutaj znacznie więcej opcji dotyczących wystawianych rozliczeń. Możemy zmienić domyślny termin płatności według ilości dni od daty wystawienia lub wybrać konkretny dzień miesiąca. Decyzja należy do Ciebie. Warto również zwrócić uwagę na pierwsze pole, w którym możemy ustawić rodzaj wystawianych dokumentów. Do wyboru mamy dwie opcje: faktury lub zwykłe rozliczenia. Przy wyborze faktury wystawiane dokumenty będą miały formę urzędową i będą niosły za sobą pewne ograniczenia, o których opowiem Ci później. Wróćmy może do listy rozliczeń. Jak już wcześniej wspominałam, eLizak nie zabrania edycji zatwierdzonych już dokumentów. Możesz po wcześniejszym porozumieniu się z rodzicem dokonać poprawki wybranego rozliczenia. Pamiętaj jednak, że wydrukowane już dokumenty nie ulegną zmianie i powinny być zniszczone. Aby dokonać edycji rozliczenia, wystarczy przejść do szczegółów dokumentu i wybrać zakładkę Pozycja. Możesz tutaj dokonać odpowiednich poprawek, a następnie kliknąć Aktualizuj. Rozliczenie zostanie zaktualizowane, a dokument P D F zostanie utworzony ponownie. eLizak został zaprojektowany tak, by maksymalnie oszczędzić Twój czas. Wiele operacji możesz przeprowadzić w sposób masowy, zaznaczając pojedyncze dokumenty.
Przykład pierwszy. Możesz zaznaczyć wiele dokumentów i je anulować. Przykład drugi. Możesz wydrukować wiele dokumentów naraz i przekazać je rodzicom lub księgowej. Kolejną, bardzo przydatną funkcjonalnością jest szybkie wyszukiwanie i filtrowanie danych. Aby przefiltrować wszystkie niezapłacone dokumenty, wystarczy wybrać filtr status rozliczenia, niedopłata lub brak rozliczenia. Podać datę wystawienia i kliknąć filtruj. Wszystko działa bardzo sprawnie. Bez zbędnego czekania otrzymujemy gotową listę zaległości. To tyle na dzisiaj. W kolejnym wideo opowiem Ci trochę o rozliczeniach, w jaki sposób dodać wpłaty rodziców i nie marnować przy tym zbyt dużej ilości czasu. Wszystko możemy zautomatyzować. Do usłyszenia.